Marvel. Przygody superbohaterów.
<laughs> Ostrożnie! No, modelowe lądowanie.
<laughs> Dzięki, Spidermanie.
Może lepiej nie nosić wszystkich naraz, bo znowu któryś upuścisz. Zawsze warto poszukać nowych rozwiązań. Zrozumiałem to, kiedy z moją kumpelą Ghost Spider musieliśmy złapać Oktopusa. Ech, dostałem wezwanie. Co się dzieje?
Dziękuję wam obojgu za tak szybkie przybycie. Doktor Octopus jest w środku i ukradł zielony diament. Trzeba go powstrzymać.
Takie malepkie macki? No to się doigrał. Zrobimy z nim porządek. Skoro już ukradł najcenniejszy klejnot w muzeum, to teraz pewnie zgarnia pozostałe.
Pajęcze głowy myślą podobnie.
Klejnoty są w różnych salach.
No to najłatwiej go będzie złapać, jeśli zastawimy pułapki.
Zgadzam się.
Dobra, a jak już wpadnie w zasadzkę, wypatrzymy go przez kamery.
Powinniśmy zastawić pułapkę tutaj. Jeśli Doc Ock się zbliży, zaplączę się w twojej sieci.
Uff, zostało już tylko pięć gablot.
Zaczaimy się tutaj. Niebieski diament Mekosa to drugi najcenniejszy klejnot w muzeum.
Uff, na pewno najniebieściejszy.
No i chyba go mamy.
Co? Szybko, to ze wschodniego skrzydła.
Ukradł obraz zatytułowany Drzewa.
Hmm? Nie znam się na sztuce, ale wiem, że obraz to nie klejnot. A, co się dzieje? Alarm za alarmem. Tym razem się tak łatwo nie wyplączesz, doktorku.
Ech, sorry, to tylko ja, a tamten gwizdnął cenny gobelin.
Chwila, ale klejnoty zostawił? A to nie ma żadnego sensu. Gdzie on się znowu schował?
Sprawdźmy nagrania z monitoringu.
Widzę go!
Wasza pajęcza banda nie może się mierzyć z geniuszem. <laughs>
Nie do wiary, znowu nam się wymknął.
No to musimy próbować do skutku.
Ale próbowaliśmy już wszystkiego.
Pomyślmy, co wiemy. Ukradł zielony diament, potem obraz z drzewami.
Hmm, drzewa są zielone, jak zielony diament.
Tylko ukradł też ten gobelin. On nie jest zielony.
Ale patrzcie, jego autor ma na nazwisko Zielony.
A, to jest to! Zielony to łączy wszystkie kradzieże. To ulubiony kolor Doc Ocka.
Teraz, kiedy wiemy, czym się kieruje, możemy go złapać.
Ta rzeźba to ostatni zielony eksponat.
Ciii, chyba coś słyszę.
Przykro mi, dzisiaj zamknięte.
A? A mówiłem, że lubię rozgniatać pająki? Ja!
Spudłowałeś, doktorku. Dajmy mu popalić, Spidey.
Do trzech razy sztuka!
Ja! Ja! Ja!
No i proszę, dzieło sztuki.
Tak, chyba nasze najlepsze. I tym razem już nam nie zwieje.
Zobaczcie, co miał w worku.
Czyli wszystko wraca na miejsce. Najlepiej nosić je pojedynczo. Właśnie tego dowiedzieliśmy się w dniu, gdy złapaliśmy Doc Ocka. Choć nasze pomysły nie sprawdziły się od razu, próbowaliśmy dalej.
<laughs> Dzięki, Spidey.
<laughs> Nie ma za co. Do zobaczonka! Woohoo!